Dla mnie wprowadzenie tego do porządku obrad to jest upolitycznienie, skrajne upolitycznienie tutaj naszej Rady Miasta. To ewidentnie w naszym odczuciu jest apel współtworzony przez pana prezydenta i jego koalicjantów na czele z panem Sławomirem Nitrasem, z panem Gawłowskim. Ja pod takim apelem, pod apelem tych środowisk się podpisywać nie zamierzam i każdy, kto się pod takim apelem podpisuje, uważam, że podpisuje się równocześnie pod programem Koalicji Obywatelskiej. Jest to przerzucenie z samorządu na rząd wielu, wielu inwestycji, wielu, wielu nieudolności wykazanych przez pana prezydenta Piotra Krzystka. Mnie bardzo cieszy jednak punkt 10, do którego postanowiłem się odnieść, czyli wreszcie publiczne informowanie o tym, że dawna świetlica stoczniowa, w której doszło do podpisania historycznych porozumień sierpniowych, no jest jednak czymś, o czym będzie się dyskutować, ponieważ przez wiele lat, przez już ponad 3 kadencje pana prezydenta Krzystka, ta świetlica po prostu niszczała, tam są tony kurzu, eksponaty leżą na ziemi, niszczeją, Solidarność w Szczecinie no praktycznie nie jest godnie upamiętniona. Cieszę się, że pod tym jednym punktem bym się podpisał oczywiście, ale ogólnie sam apel w czasie wyborów uważam też jako pewien szantaż w stosunku do osób kandydujących na urząd posła Rzeczpospolitej, ponieważ nie może być tak, że my podpisujemy apel jednego miasta. Kandydując do Sejmu, ja oczywiście jestem radnym Szczecina, jestem rodowitym szczecinianinem i w sercu mam Szczecin, ale kandydując na posła z tego okręgu 41 byłbym również posłem Goleniowa, Stargardu, Pyrzyc, Lipian i wszystkich innych miejscowości, nie tylko Szczecina. Więc podpisywanie tego apelu jest też w pewnym sensie uderzaniem w tamte inne miejscowości. Wymienianie tutaj informacji takich jak budowa obejścia zachodniego Szczecina wraz z przeprawą Police Święta, coś co rząd Prawa i Sprawiedliwości w tej chwili realizuje, też uważam za coś nieodpowiedniego.
Dziękuję.